Dzień dobry, Mirek Szewczyk, Agencja Smolar. Dziś środa, 7 czerwca, a przed nami losowanie laureata Nagrody Głównej w Loterii Smakoszy, czyli szczęśliwca, który dzisiaj wygra dietę roczną o wartości 24 tysięcy złotych. System mam już wstępnie skonfigurowany. Jego ekran zobaczą Państwo z boku. Wszystkim Państwu życzymy powodzenia i przystępujemy do losowania. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem Nagrody Głównej w Loterii Smakoszy zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 496, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 795, koniec 592, a zamówienie miało numer 179 77 76. Laureatem rezerwowym natomiast zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 777, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 608, koniec 256, a zamówienie miało numer 185 15 21. To wszystko na dziś. Życzymy słonecznego, długiego weekendu. Do widzenia.